W Podlaskiem powstał komitet, który chce doprowadzić do wojewódzkiego referendum w sprawie budowy lotniska na Podlasiu. Pełnomocnikiem grupy jest Paweł Myszkowski.
Oprócz mnie tutaj są dziś obecnie jeszcze dwaj członkowie komitetu, pan Tomasz Matan, przedsiębiorca, który także ma licencję pilota i dla niego to jest zagadnienie szczególnie istotne. Pan Piotr Maziewski, przedsiębiorca, który jakby udowadnia, że w Białymstoku można robić interesy z całym światem, ale są ku temu też przeszkody, które należy, które należy zwalczać. Jest, jest to, jak wspomniałem, inicjatywa obywatelska. W skład komitetu nie wchodzą członkowie żadnej partii politycznej, aczkolwiek politycy zdecydowali się też poprzeć naszą inicjatywę i tutaj chciałbym podziękować za wsparcie panu Bogusławowi Dębskiemu, byłemu marszałkowi województwa podlaskiego oraz panu Lechowi Rutkowskiemu, prezydentowi Białegostoku w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery.
Inicjatorzy referendum uważają, że decyzja władz samorządowych, by regionalnego portu lotniczego w Podlaskiem nie budować, została podjęta arbitralnie.
Uznaliśmy, że referendum jest to jedyny sposób, aby obywatele naszego, mieszkańcy naszego województwa mogli się wypowiedzieć i jakby jasno określić się, czy chcą lotniska, czy nie. Nikt ich wcześniej nie pytał o zdanie. Jeżeli lotnisko nie powstanie, to zwróćcie Państwo uwagę, że środki, które zostały wydane na, na ten cel, na ekspertyzy, a jest to kwota około czterech milionów złotych, po prostu przepadną.
Komitet i osoby go wspierające uważają, że bez lotniska regionalnego niemożliwy jest rozwój gospodarczy województwa, a połączeń lotniczych nie zastąpią na przykład drogi ekspresowe.
Wokół spraw lotniska narosło wiele stereotypów, które nie są prawdziwe. Nie jest prawdą, że lotnisko to, y, y, może być zastąpione na przykład przez szybką kolej czy przez jakiś inny środek komunikacji. Dobrze zorganizowane społeczeństwo ma różne możliwości transportu i, i do tego powinniśmy doprowadzić w naszym województwie. Mało tego, mówimy tu o lotnisku regionalnym. To jest zupełnie inna klasa niż lotniska General Aviation. Jestem zwolennikiem tego, żeby wzorem na przykład warmińsko-mazurskiego powstawały takie lotniska, gdzie będzie utwardzony pas, gdzie tak zwana taksówka powietrzna, która nie podlega kontroli ruchu lotniczego, mogła wylądować, na przykład w Suwałkach. U nas jakby do, uważają niektórzy, że jak gdzieś tam powstanie lotnisko, to zablokuje inne, inną lokalizację. Powinniśmy mieć zgodę w województwie na ten temat, że chcemy mieć lotniska regionalnego, bo według wszelkich analiz właśnie w naszym województwie brakuje lotniska do sieci lotnisk regionalnych w Polsce.
Wniosek o przeprowadzenie referendum trafił do władz samorządowych województwa pod koniec września. Teraz trwa zbiórka podpisów.
Jest takie biuro, które właśnie przyjmuje te podpisy, to jest na Warszawskiej czterdzieści cztery przy Kościele Świętego Wojciecha na drugim piętrze. Tam można pobrać formularze, złożyć wypełnione formularze, no i uzyskać też wszelkie informacje.
Do tej pory udało się zebrać ponad czterdzieści tysięcy głosów. Z końcem października komitet chce złożyć ponad pięćdziesiąt tysięcy podpisów na ręce marszałka województwa.